Opowiem Wam o moim dzisiejszym dniu. Yy, ogólnie w szkole pojawiła się dziewczyna o imieniu Alicja. Ja się z nią zaprzyjaźniłam i teraz idę do niej na wspólne spotkanie. To jest moje pierwsze spotkanie z nią i mega się cieszę, bo wydaje się fajne. Ogólnie zakładamy tą różowo-niebieską sukienkę. Myślę, że dosyć ładnie w niej wyglądam, więc zakładamy. Oczywiście mega, mega, mega się cieszę, ale tak, spakujmy kartę, telefon, mgiełkę i moją kokardkę. Uff, trochę się stresuję, ale będzie dobrze. Wezmę jeszcze krakersy, bo mama mi powiedziała, że mogę je wziąć, no jakbym miała coś na przekąskę. Już jestem pod domem Alicji i czekam na nią. Alicja później otworzyła mi drzwi i, powie- i wzięła mi chętnie torbę yy, i powiedziała ogólnie, że yy, ma już plany na naszą wspólną zabawę i powiedziała, że mogę zostać na noc, ale ja odmówiłam, bo jeszcze mama mówiła, że muszę yy, zająć się yy, szkołą, bo niedługo mam egzamin. Więc się cieszyliśmy i spędzaliśmy wspólnie czas. Jak już dojechaliśmy do góry, Alicja powiedziała, że jej pokój się wyróżnia, bo jest kolorowy, a inne są takie polanowe jak tutaj. Alicja powiedziała, że bardzo lubi śpiewać i grać na gitarze. Ja powiedziałam, żeby mi zaśpiewała i coś zagrała. Ona powiedziała, że bardzo chętnie i że bardzo ładnie gra na tej gitarze. Ona tak sądzi. Pierwszy raz słyszałam, jak ktoś tak ładnie grał na gitarze. Umiała wszystko, ale postanowiliśmy, że się chwilę pobawimy. Ale później przyszła mi do głowy taka myśl, żebyśmy nagrały coś. I e, Alicja oczywiście się zgodziła, więc wyjęliśmy e, tablet i zaczęliśmy nagrywać, że ja jestem macochą i ja ją dręczę i później się kłócimy i nagle doszliśmy do porozumienia, że nie ma co się kłócić i trzeba być przyjaciółmi. Później niestety, ale musiałam pożegnać Alicję. Bardzo nie chciałam tego robić, no ale niestety. Powiedziałam, że się zobaczymy w szkole za dwa dni. Później wróciłam do domu zmęczona, yy, rozpakowałam wszystkie rzeczy. Oczywiście krakersów nie zjadłam, kokardka na, pół, yy, na półkę, yy, oczywiście karta też. No i z wszystkiego oczywiście nie skorzystałam, ale to nic. Z też mgiełka i telefon. Teraz musimy się przespać, bo jutro wstaję wcześnie rano.
Ogólnie już nadszedł ranek, ja oczywiście wstałam, zapomniałam się przebrać z mojej sukienki, no bo było bardzo późno, ale przebrałam się już w moją piżamkę. E, więc miałam taki plan, żeby rano y, się umyć trochę, bo lubię być świeżo umyta rano. Weźmiemy oczywiście telefon i y, pójdziemy się zaraz umyć. Oczywiście okulary muszę, bo jak wiecie, od pewnego czasu noszę je. I w ogóle moja mama miała pracować, a ja się w pewnej chwili wystraszyłam, bo powiedziała, że będzie pracować w pracy, a tak naprawdę miała urlop i nie wiedziałam, co się dzieje, ale w końcu się cieszyłam, bo mama mogła mieć wolny czas. Pojechałam do góry i pomyślałam, że jeszcze chwilę pobędę w salonie i obejrzę yy, narty. Ogólnie byłam zaciekawiona, bo yy, to były narty dla dzieci, aby mógł mój mały brat pójść lub nawet dwóch. Bo jak wiecie, mam dwóch braciszków. Dobra, idziemy się myć. Mój ręcznik jest koloru żółtego, więc ubieramy się w ręczniczek i się myjemy. Ogólnie woda jest ciepła i postanowiłam też umyć włosy, więc umyłam najpierw ciało, a potem włosy. Nie mogłam się już doczekać kolejnego spotkania z Alicją, ale nie uwierzycie, co się zaraz stanie. Więc tak, wyszłam z wanny, założyłam oczywiście, znaczy z, z prysznica założyłam oczywiście piżamkę i yy, popsikałam się trochę perfumem, żeby ładnie pachnieć. I yy, pomalowałam oczywiście trochę policzki, yy, żeby mieć trochę bardziej różowiutkie i poszłam do salonu. Ogólnie nagle Alicja mi napisała, że jedzie do szpitala i jej mama przesłała mi wiadomość. Byłam w szoku. Szybko musiałam pojechać windą na dół i się śpieszyłam. Byłam niezapokojona, nie wiedziałam, co się stało. Szybko krzyknęłam mamie, że jadę do Alicji. Alicja była na prześwietleniu. Nie wiadomo, co jej dolegało, ale na pewno coś złego. Poszła później na salę operacyjną i już było wiadomo, że złamała sobie rękę. Lekarz miał różne trudy, ale po chwili przyszedł i powiedział.
Że wszystko dobrze, Alicja będzie zdrów, tylko musi się oszczędzać. Ja byłam bardzo ucieszona. I już miałam pomysł na kolejne nasze spotkanie. Pojechaliśmy do sali, żeby Alicja mogła sobie odpocząć i czekaliśmy, żeby była całkiem zdrowa. Alicja miała już ukulę, mogła chodzić. Od razu po szpitalu poszłam z nią do kawiarni, żeby zjeść sobie, sobie zdrową bułkę, nalać sobie trochę kawy i posiedzieć. Byłam bardzo ucieszona, że Alicja doszła do zdrów, bo trochę się bałam, że nie dojdzie, ale wszystko dobrze i już wiem, jakie będzie nasze kolejne spotkanie. Yy, wzięłam mały apartament tęczowo-neonowy, więc tam sobie spędzimy wspólnie czas. Kochani, jeżeli Wam się podobają takie odcinki, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek i nad komentarzem napiszcie trzy takie śmiejące minki.